drugiego grudnia Clearex Chorzów pokonał w Pyskowicach miejscowe Remedium trzy do jednego. Zespół dzięki temu zwycięstwu został wiceliderem tabeli. Mecz zaczął się od trafienia w słupek przez Mirosława Miozgę niemal z końcowej linii boiska. Potem wiele ciekawego działo się pod obiema bramkami. Paweł Pstrusiński kilka razy odważnie interweniował poza polem karnym. Pierwszą bramkę dla Clearexu strzelił Piotr Łopuch. W drugiej połowie po faulu rzut wolny wyegzekwował Mirosław Miozga. Bramkarza zmylił Tomasz Rabczak i było dwa zero dla Clearexu. Potem w poprzeczkę trafił Piotr Łopuch, a swoją drugą okazję oko w oko z golkiperem wykorzystał Tomasz Lutecki. W ostatnich dwóch minutach Remedium grało z wycofanym bramkarzem. Udało im się strzelić jedną bramkę.
Grali z, z dużym zaangażowaniem, ale myśmy nie odpuszczali. Widać, że dzisiaj, dzisiaj zostawiliśmy serce na boisku. To jest najważniejsze, że, że, że wydarliśmy sobie tutaj na trudnym terenie, bo, bo dużo zespołów tutaj przegrywa. My daliśmy sobie radę i moim zdaniem wynik jest, był pewny. Nie był, nie był w żadnym momencie, yy, w żadnym momencie nie, nie był zachwiany, że tak powiem. I się cieszymy, mamy, mamy dodatkowe trzy punkty. Teraz dwa tygodnie przerwy, przygotowania do kolejnego meczu i już teraz od dzisiaj myślimy tylko o, o Wiśle Kraków.
Ja myślę, że tutaj takim ostoją, spoiwem to jest postawa Mirka Miozgi. Może być wzorem dla wszystkich zawodników, którzy rozpoczynają przygodę z futsalem, w jaki sposób powinno się grać, walczyć, oddać serce na boisku i naprawdę należy, jak to po francusku mówią, chapeau bas, zdjąć czapkę i pochylić się przed jego dzisiejszą grą.
Chcieliśmy, chcieliśmy, chcieliśmy bardzo ten mecz wygrać, niestety tak jakoś, jak, jakoś nam dzisiaj, no nie podeszliśmy z zębem ze mną do tego meczu i pierwszą połówkę przespaliśmy, w drugiej, w drugiej też nie wyglądaliśmy naj, najlepiej. Mieliśmy grać agresywnie, wyżej, wyżej wychodzić, odcinać, odcinać ścianowego od podań, no, no niestety, niestety nie udało się, Clearex był dzisiaj o niebo lepszy.
Zaskoczeniem tego dnia była informacja o tym, że Rafał Barszcz, dotychczasowy trener Clearexu Chorzów, na krótko przed spotkaniem z Remedium został nieoczekiwanie zwolniony ze swojego stanowiska.
Staramy się być profesjonalistami. Nas to nie dotyczy, my gramy swoje.
Takie sprawy zostawia się na boku. My tutaj gramy o, o, o swoje punkty, mamy ambicje bardzo wysokie, więc tylko, tylko na tym, na tym nam zależy.
No, nie ma problemu, ja myślę, że nic nas nie rozprasza. Jesteśmy na dobrej drodze do zajęcia jednego z najwyższych miejsc w tabeli po rundzie jesiennej.
Teraz w rywalizacji ligowej nastąpiła dwutygodniowa przerwa na mecze kadry z Mołdawią oraz finały młodzieżowych Mistrzostw Polski.
Wynik jest sprawą otwartą.